Dzień dobry, witam w zaprzyjaźnionych murach, szacownych murach Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej we Włocławku na konferencji prasowej dotyczącej kolejnego dnia dawcy szpiku we Włocławku. Jestem tutaj w licznym gronie pięknych kobiet, jakoś tak się złożyło, samych blondynek i tak może przedstawię. Joanna Lewandowska, mama Adasia, który jest odbiorcą tego szpiku i za chwilę pani Joanna też powie. Kasia Kłodzińska z Centrum Wolontariatu Włocławek i reprezentantka gospodarza budynku Monika Jabłońska, szefowa działu promocji i rzecznik prasowy WSHE. 25 maja odbędzie się we Włocławku Dzień Dawcy Szpiku. Będzie on składał się jak gdyby z dwóch elementów, z dwóch obszarów działania, przy czym najważniejszy jest ten obszar, który odbędzie się w godzinach 11-17, a działo będzie się to też tutaj w tym budynku i tutaj poproszę o kilka słów na ten temat Monikę.
A 25 w piątek między 11 a 17 w tym właśnie budynku w Kolegium Minus WSHE na Placu Wolności na pierwszym piętrze w holu będzie można zarejestrować się jako dawca szpiku. Tam będzie również pobierana krew, która będzie potem przekazana do badania. Mamy już doświadczenia, jeżeli chodzi o organizację takich akcji. W zeszłym roku jesienią zbieraliśmy, też prowadziliśmy taką akcję Dnia z Dawcy razem z DKMS-em dla Rafała. Chciałabym Państwa też poinformować, że pan Rafał znalazł swojego dawcę i być może ta akcja zorganizowana we Włocławku jesienią przyczyniła się do tego, że ta baza rozszerzyła się i te prawdopodobieństwo otrzymania szpiku wzrosło. Te nasze doświadczenia i myślę takie refleksje po tej jesiennej akcji też skłoniły nas do tego, że jeżeli już przyszedł Mariusz z projektu Włocławek i powiedział o tej akcji, to mówimy, że wchodzimy w ten temat. Niesamowita energia, niesamowite podejście ludzi, bardzo duże zainteresowanie nie tylko przyjaciół i rodziny, ale także osób, które zupełnie nie wiedziały, kim jest Rafał. To byli studenci, ale też ludzie z miasta i spoza miasta. Przyjeżdżali spokojnie, rejestrowali się i uczestniczyli w tym przedsięwzięciu. I też taką mamy nadzieję, że w tych dniach, w tych godzinach, w piątek za tydzień równie licznie włocławianie wszyscy odpowiedzą na nasz apel i lokalizacja jest bardzo korzystna, bo to jest centrum miasta, można wejść ze strony biblioteki, więc nie trzeba błądzić gdzieś po salach. Na parterze, na holu będzie wszystko przygotowane.
Jak ważne jest to oddawanie szpiku i że praktycznie przynosi to rezultaty. Poproszę tutaj o zabranie głosu panią Joannę Lewandowską, bo jest mamą Adasia.
Ja bardzo się ucieszyłam, kiedy usłyszałam, że organizowana jest w Włocławku kolejna akcja dawców szpiku, ponieważ bardzo dobrze wiem, jak ważne są takie inicjatywy. Gdyby nie to, że baza dawców jest systematycznie poszerzana, naprawdę wiele chorych dzieci nie miałoby szansy na przeszczep. Mój synek zachorował na anemię aplastyczną i jedynym ratunkiem dla niego był właśnie przeszczep szpiku. Odbył się on w Szpitalu Uniwersyteckim imienia Jurasza w ubiegłym roku. Przeszczep się udał, ale pamiętam, że krótko przed tym, zanim do niego doszło, dowiedzieliśmy się, że jest problem, że na razie nie ma potencjalnych dawców szpiku. Zorganizowaliśmy wówczas akcję we Włocławku, na którą zgłosiło się ponad 600 osób. To było niesamowite. Dodało nam to naprawdę w tych ciężkich dniach takiej energii, dodało nam to skrzydeł. Sprawiło, że mieliśmy więcej siły jakby do walki z tym, co nas dotknęło, z tą straszną chorobą. Krótko po tej akcji otrzymaliśmy informację, że jest dawca dla Adasia, że znaleziono kogoś, kto jest jego bliźniakiem genetycznym i że do tego przeszczepu szpiku dojdzie niebawem. To była absolutnie najważniejsza, najlepsza informacja, jaką kiedykolwiek w życiu otrzymałam. Wszystko się udało, natomiast wciąż na przeszczep czeka wiele dzieci i dorosłych. Nie dla wszystkich naprawdę znajduje się dawca. Chciałabym tutaj naprawdę gorąco zaapelować do wszystkich ludzi o to, by zgłaszali się do tej bazy. Tylko zbudowanie dużej bazy, licznej bazy da tym ludziom, którzy zachorowali, szansę na to, że ten szpik otrzymają. W Niemczech bardzo dużo przeszczepów wykonuje się właśnie korzystając z bazy dawców szpiku w Niemczech. Tam ta baza jest dużo, dużo większa. Te akcje, właśnie takie jak ta wspaniała akcja, prowadzone były już systematycznie i dużo lat wcześniej. To pozwoliło właśnie na to, że społeczeństwo jest bardziej świadome. Bo drodzy Państwo, tak naprawdę przeszczep szpiku jest to wyrażenie, które brzmi dosyć, prawda, tak dramatycznie, przeszczep, czyli mamy tutaj jakby obawy, że coś grozi naszemu zdrowiu, naszemu życiu, będąc dawcą. Nic bardziej mylnego. Naprawdę cała procedura jest bardzo, bardzo prosta. Odbywa się w warunkach szpitalnych albo w centrach krwiodawstwa, pod kierunkiem i pod czujnym i baczną obserwacją lekarzy. I tak naprawdę od dawcy wymaga się poświęcenia kilku godzin, z reguły na to, żeby usiadł, dał sobie.
No wiele, wiele atrakcji promujących właśnie ten Dzień Dawcy.
Od godziny 13 do godziny 14:40, 15 rozegra się wiele, wiele różnych ciekawych, że tak powiem, przedsięwzięć, ale będziemy również mieli gości artystycznych, z czego dwie osoby to są spełnieni dawcy, czyli tacy, którzy oddali ten szpik i ten szpik został komuś przekazany i właśnie też uratował życie. I to jest Kasia Pląskowska, znana skrzypaczka włocławska, i to jest Marcin Bodeman, wokalista i nauczyciel muzyki, między innymi w zespole szkół integracyjnych. Oprócz nich wystąpi jeszcze Patryk Więznowski, który zaszaleje na akordeonie, zatańczy popularny ostatnio włocławianin Dawid Ignaczak oraz specjalny taki układ wykona zespół taneczny ze studia Judyty Witkowskiej. Będą pokazy motocyklowe, będą pokazy plastyczne, Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna będzie badała ciśnienie. Będzie się wiele, wiele, wiele rzeczy różnych działo i na finał tego spotkania na Placu Wolności będzie ogłoszenie laureatów i wręczenie nagród w konkursie na plakat promującym właśnie Dzień Dawcy Szpiku, który został ogłoszony dla uczniów szkół podstawowych. Jak gdyby i tutaj do właśnie uczniów swoje słowa skieruje nauczycielka Kasia.
Dzięki bardzo. Zachęcam przede wszystkim uczniów szkół podstawowych do udziału w happeningu, który właśnie odbędzie się 25 maja na Placu Wolności. Jest to piękna inicjatywa, w której nie może zabraknąć przede wszystkim młodych ludzi. Zachęcajcie rodziców i przyjaciół, by 25 maja na Placu Wolności o godzinie 13 było nas jak najwięcej.
I by właśnie ci rodzice i ci starsi przyjaciele, studenci, żeby licznie w godzinach między 11 a 17 25 maja pojawili się przy wejściu od strony ulicy Przechodniej, po to, żeby zarejestrować się, by być potencjalnym dawcą szpiku.